Siema, dzisiaj wam pokażę, jak pracować z programem Flash. Oczywiście to jest Adobe Flash C S trzy Professional. Ja pracuję akurat w tym, bo macie to oczywiście jakimś innym, ale ja polecam ten. Yy, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić jakieś tam menu, takie tło i takie inne podstronę internetową. Tutaj mamy rozmiar pięćset pięćdziesiąt na czterysta pikseli, ja takie sobie zostawię, bo to tylko pokazówka jest. Tutaj mamy kolor tła, ja sobie zrobię czarny. I tutaj F P S ustawiam na dwadzieścia pięć. Tutaj rozmiar sobie pięćdziesiąt procent dam sobie, żeby było widać całą naszą menu stronę. Tło. Dobrze. Teraz tutaj w miejscu warstwa nazywam tą warstwę tło. Y, teraz biorę, tutaj jak widać mamy narzędzie linia, zaznaczam je. Kolor biorę taki szarawy i tutaj tą linię daję taką przerywaną, tutaj widać. Zaznaczam gdzieś w tym miejscu, ciągnę, ciągnę tak do końca, tak żeby było dosyć równo oczywiście. Tak samo, to samo zrobię w dolnej części. No już to oczywiście tutorial, więc tutaj nic takiego nie będę robić, jakichś tych cieni i to wszystkiego, bo normalnie to tło by można było zrobić w Photoshopie, żeby tak najładniej wyglądało. Jeden piksel, oczywiście mam tutaj szerokość. Dobrze, no już to zrobiłem, to chciałem tu zrobić na tle, blokuję tą warstwę, robię nową i nazywam ją, nazywam ją autor. Dobrze. Teraz tutaj, na miejscu tej warstwy autor, biorę narzędzie tekstu. Yy, czcionkę wybieram sobie Arial, jest najprościej. Yy, wielkość tekstu daję sobie na dwadzieścia pięć. No, okej. dwadzieścia pięć, kolor biały. Oczywiście tutaj tak w prawym dolnym rogu zaznaczam i, pisz, i piszę B spacja A B.
Możecie oczywiście własny tekst. Teraz tak ustawiam to mniej więcej, że to po pośrodku między tą kreską a tym. Dobrze, gdzieś tu mam ten nasz napis. Teraz biorę zaznaczenie wielokątne, przekształcanie swobodne inaczej. I obracam do góry nogami nasz tekst, żeby był góry nogami. Dobrze. Teraz zaznaczam znów nasz tekst i wciskam F dziewięć. E, przepraszam, nie dziewięć, tylko F osiem. E, nasz ten oczywiście tekst będę przemieniać na klip filmowy. Nazywam go też autor. Klip filmowy i wciskam OK. Teraz, żeby wejść ten klip filmowy, biorę znów yy, narzędzie zaznaczania i klikam na ten dwa razy. Jak widać, jesteśmy już w naszym klipie filmowym. Warstwę też nazywam autor. Dobrze. I tutaj nam nasz autor, nasz tekst. Zaznaczamy tutaj sobie trzydziestą, zrobimy z tego tekstu taką fajną animację. Zaznaczamy sobie trzydziestą klatkę. Zanim jeszcze, zanim jeszcze zrobimy, na tej pierwszej klatce wciskamy prawym guzikiem i dajemy utwórz animację ruchu. To pierwsza opcja. Dobra, teraz zaznaczamy na naszej klatce trzydziestej i dajemy F sześć. Zrobiło nam tutaj naszą animację. Jak teraz będę tym ruszać, to naszym tekstem się na razie nic nie dzieje. Dobrze, zaznaczamy na razie na trzydziestą klatkę, yy, narzędzie zaznaczania i nasz ten tekst yy, przesunę na drugi koniec. Yy, trochę mi się tutaj go przestawiło. Na drugi koniec go biorę. Znowu biorę swobodne przekształcanie, przekształcanie, przekształcanie swobodne i obracam go znów tak, żeby nasz tekst wyglądał jak wcześniej. Żeby był, nie, żeby nie było go do góry nogami, tylko normalnie. I teraz tak, dam, zaznaczę pierwszą klatkę. Nasz tekst jest do góry nogami. Teraz gdy wcisnę Enter, widać, nasz tekst się obraca i wraca do, do swojego miejsca po lewej stronie. Jeszcze wam to pokażę. Enter wciskam i nasz tekst tak wędruje. Dobrze. Nasz tekst by tak wędrował przez cały czas. On by z tego miejsc-, miejsca, z pierwszej klatki do trzydziestej i on by tak przez cały czas latał, zaokrąglał się. Żeby to zrobić, to musimy zrobić jeszcze jedną czynność. Robimy znów nową warstwę. Nazywamy ją teraz akcja. Na klatce trzydziestej wciskamy F sześć. Robimy taką naszą jedną aktywną klatkę. Zaznaczamy tą klatkę na trzydziestej i wciskamy F dziewięć. Otwiera nam się tutaj operację. Tutaj, tutaj normalnie się wpisuje skrypty. Dobra, i tutaj wpiszemy teraz stop, dwa nawiasy, inaczej dziewięć zero ze shiftem i średnik.
No, teraz możemy to zamknąć. Dzięki tej komendzie nasz tekst będzie z klatki pierwszej leci, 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 leci i na klatce trzydzieści zatrzyma i już więcej nie będzie latać. Dobrze, teraz idziemy do strony, do strony pierwszej i teraz zrobimy sobie logo. Oczywiście autora mogę sobie zablokować, chociaż wcale nie muszę. Dobrze, teraz robimy znów nową warstwę. Nazywam, nazwę tą warstwę menu. Na tej warstwie zrobię jeden przycisk, bo to będzie po prostu tak na szybko to będę robić teraz, więc zrobię tylko jeden przycisk. To biorę tekst, wielkość dwadzieścia pięć w tym miejscu i nazwę go form. Dobrze, teraz biorę narzędzie zaznaczania.